Ta czekolada jest bardzo słodka. I choć cukier wywołuje wiele schorzeń, to, to takie ładne te opakowanie, że ja i tak to zjem. Oto najlepszy komentarz filmu poprzedniego. Napisz tu komentarz, aby wygrać następnego. Witam Państwa, szanownych youtuberów. Dostałem taką oto przesyłkę dziś. Otóż to jest od youtubera, który przebywa na wygnaniu na Białorusi. Oj, nie, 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 jednak w Brukseli. Nazwa jego na YouTube to Mega Zdrapki. O, zdrapki, czekoladki i inne przedmioty codziennego użytku. Szczególnie podobają mi się te żetony i batony. Od razu to zjem. Szybki porządek i proszę bardzo. Co to pan Mega Zdrapki do mnie tu napisałeś? Używasz pan pisma komputerowego. Cześć Zbigniewie, super youtuberze. Jeżeli teraz czytasz ten list, to oznacza, że gołąbek szczęśliwie dostarczył przesyłkę. Bardzo serdecznie dziękuję ci za zdrapki i super zdrapak trzy D. W ramach podziękowań przyjmij ode mnie te skromne dary. W zdrapkach mam nadzieję, że wydrapiesz super wygrane. Jeżeli by nie byli super, to chociaż żeby było na jakieś trunki. A jeżeli by niestety nic nie było, to w paczce na pocieszenie znajdziesz pan małe piwko. Oraz słodycze dla ciebie i szanownej małżonki. Życzę wielu sukcesów na YouTube. Pozdrawiam was serdecznie. Z Mariusz z kanału Mega Zdrapki. Pozdrowienia Mariusz. No to sprawdzam te drapaki, co mi tu wysłałeś. Zdrapka ludzki siedem idzie na pierwszy ogień. O panie, panie, to je jednorazowe drapaki mi tu dałeś. Ale i tak dziękuję, gest się liczy. O, i widzę, można je też spożyć. Jest to, nie ukrywam, zadowalające. Otóż najlepszy prezent to jest taki, który można spożyć. Zdrapka Van Bong.
Szczęśliwe dwadzieścia dziewięć od razu weszło dwa złote. Akurat brakowało mi do czynszu, dziękuję. Nie wiem, czy tobie za to dziękować, czy losowi ślepemu. I czy to los ślepy rządzi życiem naszym, czy takie po prostu przeznaczenie jest. Że bieda, że puste te zdrabki wszystkie znowu, oprócz jednej, to żeby to moje kąciki ust unieśli się choć trochę, aby pobudzić moją nadzieję, że jednak może być dobrze i żeby dalej próbować i nie poddawać się i nie poddawać się. I co nam zostało w życiu? Otóż subskrybować kanał Mega Zdrapki. Link dałem ja w opisie tegoż filmu. Pozdrawiam i ruki wwerch.